Dziękuję trenerowi za gratulacje. Uważam, że zagraliśmy dzisiaj dobry mecz. Potrzeba było tego zespołowi, kibicom, takiego spokojnego, może nie okazałego zwycięstwa, ale po dobrym meczu i zespół dzisiaj to zrobił, co sobie założyliśmy. Nasz plan na mecz był taki, żeby przeczekać pierwszą połowę. Wiedzieliśmy, że zespół Pogoni jest wzmocniony. Chcieliśmy zobaczyć, jak ta gra będzie się układała. Ten plan nasz po kolei, tak jak sobie założyliśmy, tak go zrealizowaliśmy. Ta bramka pierwsza troszeczkę nam pomogła, mogliśmy się cofnąć, zagrać z kontry, ale zasługiwaliśmy już na tą bramkę w pierwszej połowie. Mieliśmy kilka bardzo dobrych sytuacji, mogliśmy zdobyć więcej bramek i te punkty, uważam, po takim dobrym meczu no, poprawił na pewno humor i zespołu, i kibiców, bo te dwa mecze niewygrane ostatnie zrobiło się trochę nerwowo. Myślę, że wróciliśmy na właściwe tory. Teraz przed nami derby. Wiadomo, jaki to jest mecz, jakiej wagi. Chcemy spokojnie się do niego przygotować, odpowiednio zregenerować, bo ten mecz na pewno dzisiaj nas kosztował sporo zdrowia. Mamy jakieś drobne kontuzje, urazy. Liczę, że mimo wszystko zawodnicy zdążą wszyscy wrócić na ten mecz, żebyśmy mieli pełną kadrę. I wiadomo, jedziemy na broń po 3 punkty. Dziękuję.